Wygodnie. Śpi i śpi. Wygodnie, wygodnie i śpi. Wygodnie. Połóż się, połóż się, zmruż oczy, skap się wiatr. Nie bój się, kochany mój, no ty jesteś przyjacielem.
Oj.
Oj,
<laughs> I co?
Oj, tak chciałam z nim troszkę posiedzieć. No tak.
I uciekł.
I uciekł, Bo chyba go przestraszyłam.
Czemu on uciekł? Tak ładnie śpiewałaś przecież.
A on się wyciągnął łapki i uciekł.
Może wróci.
Chyba nie wróci. Ja będę taka smutna bez niego. Nie boję się.
To trudno, no czasem tak. No czasem tak jest.
Mama!